Witam serdecznie, Leszek Świerszcz, Pomorska T V. Zapraszam na rozmowę z burmistrzem Pruszcza Gdańskiego, panem Januszem Wróblem. Witam pana.
Dzień dobry.
Rządzi pan Pruszczem Gdańskim od dwa tysiące drugiego roku. Czy przez te osiem lat zdarzyło się panu utknąć w korkach, przejeżdżając przez centrum miasta?
No, niestety niejednokrotnie, szczególnie w czasach, kiedy swoją córkę odwoziłem do przedszkola. To wtedy codziennie, codziennie tak. Droga do przedszkola była rzeczywiście długa.
No właśnie, to jest jakiś taki newralgiczny punkt w mieście. Problem, z którym borykają się mieszkańcy od lat i inni kierowcy z regionu. Dlaczego droga do obwodnicy była taka długa i skomplikowana?
To jest wielka inwestycja, bardzo droga inwestycja i powody tego długiego czasu były dwa. Po pierwsze, rzeczywiście bardzo długo trwało przygotowywanie projektu, bo trzeba pamiętać o, o tym, że wiele gruntów pod drogę nie było naszych, więc sam etap wykupywania gruntów trwał ponad, ponad rok, sam projekt, pozwolenie na budowę, ale najważniejszą rzeczą były pieniądze. Nas jeszcze kilka lat temu jako miasta na tamtym etapie rozwoju nie było stać na to, żeby samodzielnie wybudować obwodnicę Pruszcza. Te koszty były za długie, za duże, zadłużylibyśmy miasto na wiele, wiele lat kolejnych. Dlatego czekaliśmy na środki unijne. Kiedy po raz kolejny, za drugim razem tych środków unijnych nie pozyskaliśmy, sytuacja stała się na tyle dramatyczna, że uznałem, że za wszelką cenę trzeba wybudować obwodnicę. Po czym po podjęciu tej decyzji i po tych jakby długich procedurach przetargowych, które trwały, trwały ponad pół roku, od momentu ogłoszenia przetargu do podpisania umowy, w trakcie tych procedur okazało się, że nasza determinacja została doceniona przez Zarząd Województwa Pomorskiego i otrzymaliśmy środki unijne. Jednocześnie muszę powiedzieć, że mieliśmy olbrzymie szczęście. To był najlepszy czas na ogłoszenie przetargu i rozstrzygnięcie przetargu. Kwota, którą zapłacimy za obwodnicę, jest jakby takiej wielkości, że miasto spokojnie poza obwodnicą może robić wiele, wiele innych inwestycji.
Mhm. Czyli jest już bliżej niż dalej. Już jest kolejny etap. Miejmy nadzieję, że, że prace ruszą bardzo szybko. Ale czy nie obawia się pan, że obecne teraz prace zablokują znowu miasto i znowu powstaną kolejne problemy? Są to bardzo trudne tereny do budowy. Mhm. Może powiedzmy coś szerzej. Co z ulicą Podmiejską? Co, co będzie się tam działo?
Na szczęście e, prace będą przebiegały głównie w terenie dziewiczym, tak? Czyli w takim terenie, gdzie nie będą nikomu przeszkadzały. Jedyny moment krytyczny tak naprawdę dla taki, który może spowodować, spowodować utrudnienia dla mieszkańców Pruszcza, poważniejsze utrudnienia, to będzie przebudowa ulicy Grunwaldzkiej, czyli drogi krajowej.
Te prace nie powinny potrwać dłużej niż trzy cztery miesiące, więc to będzie ten okres, kiedy rzeczywiście, kiedy rzeczywiście będą, będą utrudnienia. Jeżeli chodzi o ulicę Podmiejską, to zostanie rozpoczęcie budowy ulicy Podmiejskiej pod koniec prac nad budową obwodnicy Pruszcza Gdańskiego, po to, żeby ciężkie samochody, które będą dojeżdżać na budowę, nie zniszczyły nam tych prac, które wykonaliśmy, czyli dwa tysiące jedenasty rok powinien być rokiem wybudowania ulicy Podmiejskiej i zakończenia budowy obwodnicy Pruszcza. Dodam jeszcze jedną rzecz. My już dzisiaj pracujemy nad kolejnym przejściem przez tory w okolicach miejscowości Radunica. Razem z koleją zamierzamy budować przejazd pod torami dla samochodów osobowych. Będzie tam jednocześnie miejsce dla pieszych i rowerzystów. Za, czyli za trzy, może najpóźniej cztery lata kolejne trzecie, trzecie przejście dla samochodów, kolejne połączenie dwóch stron mhm. miasta.
Powiedział pan, trzy cztery miesiące mogą być najgorsze. Kiedy to mhm. może wypadać? Kiedy, kiedy kierowcy mogą spodziewać się najgorszego?
W ciągu najbliższego tygodnia spodziewamy się szczegółowego harmonogramu prac, który ma nam przedstawić firma Strabag i wtedy będę mógł dokładnie, po otrzymaniu tego harmonogramu, będę mógł dokładnie odpowiedzieć na to pytanie.
Dobrze. Jeżeli chodzi o dbanie o wizerunek starych części miasta, poczynił pan już wiele bardzo poważnych kroków. Rewitalizacja wozowni, która pochłonęła ponad sześć milionów złotych, remont biblioteki. Co będzie dalej? Jakie będą następne działania?
Po pierwsze, teren wozowni nie może pozostać tak, jaki jest w tej chwili, czyli tam część jest rzeczywiście piękna, część jest stara i do poprawy albo do wyburzenia. Czy na pewno w, jeszcze w tym roku odremontujemy ten piękny dworek, który jest tuż przy ulicy Grunwaldzkiej, czyli ulica Grunwaldzka siedemdziesiąt jeden, przy wjeździe do, do wozowni.
Czy jest szansa na jakieś nowe inwestycje, na, na desant nowych inwestorów?
Mhm. Jeżeli mówimy o firmach zewnętrznych, to taką największą inwestycją w Pruszczu, która, która na pewno powstanie w tym roku, mniej więcej w czerwcu, w lipcu powinno być otwarcie, będzie duży obiekt handlowy firmy Nomi w okolicach dzisiejszego Tesco. No, to na pewno. Natomiast innych tak spektakularnych inwestycji jak Poczta Polska czy, czy L P P w tym roku niestety nie będzie. Mam nadzieję, że, że w przyszłości tak. Będziemy nad tym pracować.
Mhm. Mhm. Tego panu życzę i mieszkańcom także. A jeżeli chodzi o taki trend przeprowadzania się mieszkańców Trójmiasta, Gdańska, Gdyni czy Sopotu do Pruszcza Gdańskiego, czy zauważy pan coś takiego? Czy rzeczywiście to ma miejsce i dlaczego?
Zdecydowanie Mieszkańcy Trójmiasta odkryli atrakcyjność miasta. Ta, ta atrakcyjność wynika pewnie z kilku punktów, dwa takie, z kilku powodów. Dwa takie najprostsze do, do wymienienia to jest odległość. Z centrum Pruszcza do centrum Gdańska jedziemy szybciej, mimo korków, jeżeli nawet są, niż z wielu dzielnic Gdańska.
Mhm.
Druga sprawa, mieszkania w Pruszczu są jednak tańsze niż, niż w Gdańsku. Ale ta odpowiedź myślę, że byłaby zbyt, zbyt prosta. Wydaje mi się, że mieszkańcy Trójmiasta zobaczyli atrakcyjność Pruszcza. To, że tutaj zaczyna się wiele dziać w kulturze, chociażby ten ubiegłoroczny sukces tego, co się działo na Faktorii, czyli Teatru Wybrzeże, które, które występowało ze swoimi spektaklami. W tym roku zresztą tego będzie jeszcze więcej i będzie, myślę, to na równie dobrym, na równie dobrym poziomie. Zauważają, że budujemy ścieżki rowerowe, zauważają nowe tereny zielone. Basen, który, który już, już jest, w tym roku projektujemy budowę drugiego basenu przy drugiej szkole.
Lodowiska.
Lodowiska, tak. Dzisiaj w, w czterech miejscach Pruszcza można pojeździć na łyżwach. Boiska ze sztuczną nawierzchnią. Wszystkie szkoły, po, jak zakończymy Orlika przy szkole numer trzy, będą miały takie boiska nowoczesne. Brak problemów, jeżeli chodzi o miejsca w przedszkolach. Dzisiaj mamy jeszcze wolne miejsca w pruszczańskich przedszkolach. Myślę, że i, i stworzymy też taką, myślę, zwartą społeczność. To jest jakby niewielkie miasto, dobrze, dosyć rozłożone, o do, dobrym kształcie, że tak powiem, wszędzie jest blisko. Myślę, że w Pruszczu dobrze się żyje, dobrze się mieszka, i, a są perspektywy na to, żeby żyło się jeszcze lepiej. I myślę, że to jest ten powód, to mieszkańcy Trójmiasta zauważają.
Mhm. Mam nadzieję, że, że to nie będzie tylko taki pusty slogan, tylko mhm. życzę panu, żeby ta obwodnica pruszczańska powstała jak najszybciej i także kierowcom. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.